Nazywam się Michał Jagiełło, jestem pisarzem. Pochodzę z małej wioski spod Krakowa, z okolic Racławic Kościuszkowskich. Tam nie ma jakichś wielkich gór. Pierwsze skały zobaczyłem, mając osiem lat, na wycieczce szkolnej do nieodległego Ojcowa od mojej, no, do nieodległego od mojego rodzinnego domu Ojcowa i Pieskowej Skały i doprawdy niczego nie dorabiam. Widok tych skał wydawało mi się, że to są obmyte białe kości wśród lasu zielonego. Wywarł na mnie takie wrażenie, że zacząłem szukać książek o górach, co nie było łatwe tam. W szkole średniej byłem w Proszowicach i to już jest ten czas, kiedy świadomie uprawiałem turystykę górską, obozy wędrowne, Beskidy, Pieniny, Gorce, no i oczywiście Tatry. Będąc jeszcze na piątym roku studiów, podjąłem pracę w Goprze, a wnet zostałem zaprzysiężony jako ratownik, ochotnik grupy tatrzańskiej GOPR, czyli kontynuatorki TOPR. Po latach wróciliśmy do swojej pierwotnej nazwy. Tak się potoczyło, że na początku lat siedemdziesiątych byłem naczelnikiem służby ratowniczej, naczelnikiem grupy tatrzańskiej, czyli TOPR-u. No i skoro ja, polonista po U J-cie, już piszący różne teksty, znalazłem się w tak niezwykłym miejscu, to naturalne było, żeby spróbować zrobić coś, co będzie niejako kontynuacją tego, co pierwszy zaczął robić twórca TOPR Mariusz Zaruski, a co tak świetnie kontynuował Wawrzyniec Żuławski. No i tak w ówczesnym wydawnictwie, dziś już nieistniejącym, Sport i Turystyka, ukazała się moja książka Wołanie w górach. Po jakimś czasie szczęśliwie dotarłem do pana doktora Wiesława Uchańskiego i zostałem tu już częściowo jako autor Iskier. I oto ósme już wydanie, z każdym wydaniem uzupełniane. To wydanie jest uzupełnione i o część historyczną, którą nazwałem Gałązka Kosodrzewiny, podtytuł wyjaśnia wszystko, najdawniejsze wypadki tatrzańskie w piśmiennictwie polskim, czyli w literaturze dziewiętnastego wieku, jak to się odbijało. No i przede wszystkim są tu uzupełnienia. E, uzupełnienia, nazwijmy to aktualizację do końca ubiegłego sezonu zimowego ratowniczego, to oczywiste, ale yy, proszę sobie wyobrazić, że po raz pierwszy w tej książce znajduje się opis tragedii, która się wydarzyła piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to łącznie zginęło sześć młodych dziewcząt i chłopców. Wycieczka skautów, harcerzy polskich Żydów. Była akurat na samym szczycie Świnicy, kiedy nadleciała od południa burza, rąbnął piorun w sam wierzchołek. Oderwały się skały i w wyniku lawiny kamiennej, paniki, jak powiedziałem, były ofiary śmiertelne. Ówczesny naczelnik TOPR-u, Józef Oppenheim, nie zdążył opisać tej wyprawy. Przypomnę, za chwilę był pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i Józef Oppenheim wyjechał z Zakopanego. I ja odtworzyłem tę wyprawę, bo na szczęście bieżąca ówczesna prasa, choćby bardzo popularny wtedy ilustrowany kurier codzienny, ukazujący się w Krakowie, miał swojego korespondenta na lato w Zakopanem, szczegółowo referował akcję ratunkową. To cóż, ja staram się nie wymądrzać w tej książce i to wydaje się, szczególnie młodzi czytelnicy kolejnego już wydania doceniają. To nie jest sytuacja taka, że w fotelu wygodnie usiadł dziadek Michał z takim, a nie innym górskim życiorysem, z takim, a, z takim, a nie innym literackim czy też życiowym doświadczeniem i, i mówi, że on wszystko wie najlepiej i poucza. Nie, tu nie znajdziecie Państwo żadnego taniego moralizowania. Ja trzymam się faktów. Tam, gdzie piszę komentarz od siebie, wyraźnie to zaznaczam, ale z moich doświadczeń mogę powiedzieć tak. To, że po pierwsze nie wymądrzam się, po drugie, że mam w kolejnym wydaniu, a w tym szczególnie cywilną odwagę napisać. Zachowałem się nierozsądnie kiedyś tam w górach. Mogło to się źle skończyć. Miałem znacznie więcej szczęścia niż rozumu. To robi <laughs> dobre wrażenie, szczególnie na tych pokoleniach gdzieś szesnasto, osiemnasto, dwudziestolatków.